Wydaje ci się, że wiesz, jak zatrzymać wodę w glebie. Zobaczymy. Nalewamy wodę w miejsce, gdzie przed chwilą przejechał ciągnik. Odpowiednio oczywiście glebę ugniatając swoją masą. Obok lejemy w miejsce, gdzie maszyna generalnie nie dotknęła jej swoimi kołami, a jedynie agregatem uprawowym. Za chwilę przyjdziemy, zobaczymy, co się z tym stanie. Każdy zabieg agrotechniczny wykonywany na glebie działa z jednej strony dobrze, z drugiej strony źle, czyli po prostu działa zbawiennie lub nie. Mamy tutaj klasyczny przykład takiego miejsca, gdzie przed chwileczką wylaliśmy wodę na oczywiście bardzo mocno ugniecione miejsce przez ciągnik. Woda nadal stoi. Gleba dobrze uprawiona, wodę już przyjęła. Dlatego bardzo jest istotne, aby odpowiednio dobierać też maszyny do rodzajów gleby i pracy, która ma być wykonywana. Gleba jest żywym organizmem i warsztatem rolnika. Dobór maszyn, który rolnik celowo kieruje na swoją glebę, rzutuje na uzyskanie struktury tej gleby. A gleba generalnie jest to walka dwóch żywiołów, powietrza i wody. Rolą rolnika, jeżeli mówimy tutaj o dobrej agrotechnice, jest utrzymanie właściwej proporcji pomiędzy wodą i pomiędzy powietrzem znajdującym się w glebie. Jeśli gleba jest w odpowiedniej strukturze, zawiera między innymi również dużo substancji organicznej, wówczas ma bardzo dużą pojemność wodną i działa praktycznie jak bufor bateria dla roślin, które w niej rosną. Jeżeli gleba jest nadmiernie ugnieciona, z jednej strony powoduje to parowanie powierzchniowe gleby, tak zwaną ewaporację, ponieważ woda znajdująca się w głęb-, w głębszych warstwach gleby bardzo mocno podsiąka akurat ku górnej partii. Natomiast jeżeli gleba jest zbyt luźno uprawiona, zawiera w sobie zbyt dużo powietrza, nie ma w tej sytuacji możliwości podsiąkania kapilarnego wody z dolnych partii. O tym, jak działa kapilarny podsiąk wody w glebie, przekonać się można bardzo prosto, wykonując takie doświadczenie. Zwykła kostka cukru, którą przytykamy do płynu. Woda idzie w górę pomimo, pomimo grawitacji. Na tym polega właśnie podsiąkanie kapilarne. Proszę zobaczyć. Wkrótce się kostka rozpada. Tak samo działa mechanizm podsiąkania w dobrze uprawionej glebie z wykorzystaniem wody znajdującej się w dolnych partiach stanowiska uprawowego. Mamy bardzo proste doświadczenie. W pierwszym cylindrze litr ziemi, którą ubiliśmy jeszcze specjalnie, aby pokazać, zasymulować, jak wygląda mniej więcej niewłaściwe zagęszczenie ziemi, zwłaszcza w śladzie przejazdu sprzętu rolniczego. A drugie jest to gleba uprawiona, po przejeździe oczywiście odpowiedniej maszyny. Mamy po pół litra wody. Zaczynamy w takim razie wlewać, zobaczymy, co się będzie stawać w tych cylindrach. Lejemy powolutku.
Proszę zobaczyć, co się dzieje akurat z glebą dobrze uprawioną. Jak wilgoć penetruje powoli profil glebowy. Jednocześnie woda wypiera powietrze glebowe, co widać po ilości baniek. W naszym doświadczeniu widać, że cylinder, w którym jest gleba symulująca prawidłowo uprawiony profil, szybciej przyjmuje wodę i oddaje powietrze glebowe, co widać po ilości w tym momencie, czy właściwie po obniżeniu się lustra naszej zupy glebowej, bo chyba tak w tym momencie można nazwać to, co teraz nam wyszło. Natomiast profil, który jest bardzo mocno zagęszczony, ma problem z przyjęciem wody. Oczywiście jest to bardzo proste doświadczenie, wprost przedszkolne, ale właśnie poprzez właściwości fizyczno-chemiczne gleby uzyskujemy jej odpowiednie przygotowanie do prowadzenia upraw. A przygotowanie gleby do właściwego prowadzenia upraw i do gospodarki powietrzem i wodą, co jest podstawą dla rolnika, możliwe jest tylko przy wykorzystaniu odpowiedniego sprzętu, który pracuje z pełną delikatnością. Jeżeli zainteresował Ciebie ten temat, kliknij w link, który znajduje się poniżej. Zapraszamy również do komentowania.
Z nami osiągniesz sukces.